Siemano, siemano, dziś pokażę wam mój nowy zakup. Jest to ciągnik Agria. Mój nowy nabytek, który będzie służył na moim małym gospodarstwie. Naszym gospodarstwie. Ma on podnośnik. Oczywiście dwa tłoczyska. Jedno, drugie. Dwa wałki W O M. Z tyłu oraz z przodu. Blokadę mostu. To jest tylko na sam tył napęd. Ma cztery biegi yy, szosowe oraz cztery polowe. Co on tu jeszcze ma? Yy, do kosiarki ma yy, rozdzielacz, po prostu to jest do podnośnika tylnego, a to jest do kosiarki, którą się montuje tutaj na środku. Także tu widzimy siłownik. Nie wiem, czy widzicie. Tu jest siłownik schowany. Tu się ją montuje całą. Można to dostać, tą kosiarkę, ale wiadomo, może na niemieckich stronach czy coś takiego, nie? Także tutaj mamy jeszcze niemieckie paliwo. Jeszcze niemieckie paliwo mamy, także jeździmy. Już otwieram maskę. Coś tu nie idzie otworzyć. Blokują te gumy. Padają i blokują tu, o, dobra, udało się. Tak wygląda silnik. Ogólnie ciągnik odpala od strzała. Tutaj mamy taki akumulator dziwny. To jest silnik dwucylindrowy. Rozrusznik, wszystko mamy. Tutaj mamy zbiornik taki fajny z przodu. I co, tam lejemy paliwo. Tam jest jeszcze niemieckie paliwo, także spoko. Jeszcze jeździmy. Światełka mamy. Tutaj przekręcamy. Dość ładnie świecą. Tutaj mamy y, dźwignię do podnośnika. Nie, jednak to, to jest dźwignia do podnośnika. Tutaj mamy y, sekcję pływającą.
No ładnie wszystko działa. Tu mamy do przyczepki podłączenia. Tu będzie trzeba jakiś zaczep skonstruować. Ładnie zrobić. Tu taki na sworznie. Lecz może da się to kupić, no nie wiem. Światełka działają, wszystkie koła mam za małe. Będzie trzeba zmienić na większe. O, tu mamy dwunastki prawdopodobnie. Będzie trzeba na szesnastki zmienić, z jakiejś kuboty czy coś takiego. Za chwilę pojedziemy po kosiarkę do niego, na tył zaczepianą. Także będzie i kosiarka. Tu mamy gaz ręczny. Tutaj mamy nożny. Hamulec. Tutaj mamy do załączania wałków, przód, tył. Tutaj mamy do blokady mostu. Tutaj widzimy, tutaj mamy ręczny hamulec. Jego będzie trzeba zrobić, ponieważ coś tam nie działa, jakaś linka jest zasztywniała. Hamulce takie jakieś lekkie są. Tutaj mamy y, szybkie oraz wolne biegi, szosowe, polowe do załączania. W dół to są y, wolne, polowe. Tak, mamy szybkie, szosowe. Tutaj będzie y, tuz przedni. Tutaj mamy wałek. Ja sobie zdemontowałem ten wałek, który idzie od skrzyni do, do przodu. On się tam kręci. Tutaj powi- powinien być wałek. Ja mam go zdemontowane. Tutaj mamy to do kosiarki po zamontowania tej yy, na dole co jest. Tutaj mamy ten siłownik. Ja mam do niego cały katalog. Także co, ale po niemiecku, będzie trzeba tłumaczyć. Tutaj zrobię sworznie normalnie przykręcane do kupie cięgna, tak żeby było można później zamontować jakiś pług do śniegu. Pewnie słabo mnie słychać, ale coś tam powiem, opowiem. I co? I to jest ten mój nowy nabytek, tak? Tu siedzenie gościu miał dorobione. A taki zawiasie, zawias przyspawał, ładną skrytkę taką zrobił. I co? Jedziemy się przejechać wtedy.
Trochę trzęsie. No i fajny ciągniczek, mi się podoba. Także dzięki za obejrzenie filmiku i pozdro, cześć.